Witam serdecznie w nowym filmiku na kanale The Crazy Pyro Team. W dzisiejszym materiale przetestujemy sobie legendarne rakiety Perfect. Oczywiście rakiety na test dostałem od sklepu pyroshell.pl, na który serdecznie zapraszam. I aktualnie w promocji te rakiety na Pyroshell kosztują aż, znaczy nie aż, tylko 36 zł, tam z 30 albo 38 zł z groszami. Także jest to naprawdę niska cena jak na te rakiety. No i też pamiętajcie oczywiście o kodzie rabatowym TCP20, który Wam daje 20% zniżek na nieprzecenione produkty. No i co do samych rakiet, to oczywiście klasyka, 12 rakiet w opakowaniu. Jest to też bardzo świeża wersja, bo 2020 rok, jak możecie sami zobaczyć, czyli są w zasadzie tak świeże, jak się tylko da te rakiety. Neku ma całe opakowanie rakiet 216 gram, co jest w sumie całkiem sporo jak na takie rakiety pakowane po 12 sztuk. Także widać, że to są raczej takie rakiety z tych mocniejszych w dużych zestawach po 12 rakiet. No i oczywiście 4 efekty: crackling, glittering, brokatowa korona oraz chyba poprawiona wersja będzie miała po prostu plujące takie gwiazdki i niestety już jeden efekt w tych rakietach jest słaby. A jedna rakieta ma 18 gram prochu NEC. No i ogólnie są bardzo fajnie, przyjemnie wykonane, także nie pozostaje nam nic innego jak je przetestować. Ok, zaczynamy test rakiet Perfect. Zaczniemy od tej, która najprawdopodobniej jest najsłabsza, czyli ta czerwona. Nie wiem, czy ona wybucha w tej nowej wersji, czy nie. Czy po prostu sobie tak pierdnie. Mam a tutaj profesjonalną rurkę do odpalania rakiet, co się rzadko zdarza na moich filmikach, bo zazwyczaj odpalamy z krzaków. Także odpalamy pierwszą rakietę. Mam nadzieję, że wyleci, bo to jest takie dosyć niskie. Jak nie wyleci, to uciekaj. Czyli jednak wybuchają wszystkie efekty w tych rakietach. Tylko no dobrze pamiętałem, że ten był efekt dosyć słaby. Teraz weźmiemy chyba jeden z lepszych efektów, czyli brokatowa korona. No, od razu mogę powiedzieć, że dosyć mocno zostały te rakiety znerfione. Strzelają w sumie podobnie jak JR6, tylko może trochę wyżej lecą. Więc no niestety, muszę to powiedzieć szczerze.
To fajne.
No, to była najlepsza, ale no na tej brokatowej koronie to się totalnie rozczarowałem, bo pamiętam, że to był jeden z lepszych efektów tutaj. A ta brokatowa korona to ledwo co wybuchła. Dobra, ostatnia rakieta, czyli crackling, klasycznie tutaj nie powinno być żadnego zawodu.
A jednak też rakieta była dużo słabsza niż poprzednie wersje. No niestety. No i właśnie stwierdziłem, że dodam te rakiety do tego testu, no bo nie będę oddzielnie z tymi rakietami już testu nagrywał, a zobaczymy sobie przy okazji, czy te rakietki nadal są dobre. No i w sumie szczerze, z tego co pamiętam, to te rakietki w swoich latach świetności nie były dużo słabsze niż te perfekty, które dzisiaj testowaliśmy, więc będzie przynajmniej porównanie, jak bardzo perfekty się zepsuły. I bierzemy pierwszą rakietkę, czyli rakietkę z cracklingiem. A że efekty są prawie identyczne, to też się dobrze składa. Proszę bardzo, latara i aplikujemy pierwszego tutaj Skyrocketsa JR04. Rakietki zamienisz dyszkę, 6 sztuk takich rakiet. A dobra, ja mam drugą zapalniczkę i odpalamy. No, na tym zimnie ledwo działa. Dobra, to mamy kolejne Skyrocketsy. No na razie nie powiem, troszkę gorzej od perfektów wypadł. Tu niebieski, czyli to chyba będzie migotanie klasycznie. Odpalamy. No i szczerze, jak na wielkość tej rakietki, nie był dużo gorzej, nie był dużo gorszy niż ten.
Czemu to jest ucięte?
Nie jest ucięte, te petardy są takie krótkie.
A ja chcę wrzucić do wody.
No to dobra, tylko musimy odsłonić ten fajerwerki, żeby ten.
Odpal.
Ale zaraz, jeszcze ostatnia rakietka.
Teraz.
<laughs> No i ostatni Skyrocketcik czerwony. Ten naprawdę migoczący był mega, mega fajny. I to zauważyłem, te rakiety nie mają tego srebrnego ogonu jak kiedyś, więc trochę taki downgrade. No po prostu Skyrockets jak na swoją wielkość dają radę, ale są trochę słabsze od tych perfektów mimo wszystko. Także widać, że tutaj Jorge swoje rakiety znerfiło po całości w sumie wszystkie produkty, które mieli. No i co? No trzeba coś powiedzieć na podsumowanie. No i co do samych rakiet, no to powiem wam, że jestem dosyć rozczarowany efektem i tym po prostu, co sobą zaprezentowały. No bo niestety są dużo, dużo, dużo słabsze niż stare wersje tych perfektów. No i nie uważam, żeby to był jakiś produkt wybitnie wart uwagi. No i szczerze wolałbym już zapłacić to 10-15 zł mniej i kupić te JR6, które ostatnio testowałem. No bo szczerze cenowo wypadają dużo lepiej niż te perfekty. A co do Skyrocketsów, które tak przypadkowo wleciały do tego testu, no to jak za tą cenę uważam, że rakietki są super, naprawdę fajne, spoczko. Za tam rakietkę, która wychodzi złoty 50 czy niecałe 2 zł za rakietkę, no to wiadomo, że zawsze się opłaca. Fajnie lecą do góry, w sumie nawet trochę strzelają te efekty, na przykład białe migoczące gwiazdki były bardzo ładne, crackling fajny, a jedyny słaby efekt no to były czerwone gwiazdki.
No i co do tych rakiet jeszcze perfektów, to nie wiem, co jest dużym problemem w tych rakietach. Wydaje mi się, że po prostu lecą bardzo wysoko, jak na to, jaką mają moc i jak strzelają, bo później jednego perfekta odpaliliśmy sobie po prostu wbitego do ziemi. Właśnie chciałem zobaczyć, jakiej wielkości będzie ten efekt, gdy ta rakieta wybuchnie na ziemi. I naprawdę w porównaniu do tego, co widziałem na niebie, to na ziemi byłem w szoku, jak duży rozprysk ta rakieta miała. Odpaliłem teoretycznie najsłabszą rakietę, czyli czerwoną. Jedyne co, no to spoko, że perfekty teraz, wszystkie efekty są wybuchające, a nie tak jak ta jedna jakaś partia, czy jeden rocznik, że jeden efekt, ten czerwony, chyba nie wybuchał, tylko po prostu wypluwał gwiazdki. No ale i tak w sumie nie poleciłbym jakoś bardzo tych rakiet. Ale wiadomo, są trochę lepsze niż te JR6, są zdecydowanie lepsze niż Sky Rocketsy, ale po prostu żebyście nie byli rozczarowani, bo to nie jest to, co kiedyś, nie ma tego pierdzielnięcia. No i tyle, no. Ja daję tym rakietom za tą cenę 6 z minusikiem na 10, Sky Rocketsy dostają 8 z minusikiem na 10. No i tyle z tego teściku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach.